Remontuje sprzęty, bo drugiej coś się stało.
Tak.
Jakaś poważna chyba kontuzja łokcia.
Ciuciek doznał kontuzji, dzięki czemu dzisiaj jest średnio dysponowany, jednak widzimy, że ZZ za niego nie została zastosowana.
No nie, bo cały ten know-how, tak, i obycie parkingowe jest Artiomowi zdecydowanie potrzebne.
No widać też Artiomowi, tak jak wspomniałeś, wakacje posłużyły. Zresztą Artiom od początku prezentuje bardzo dobrą formę, cały czas udowadnia, że jest wartościowym zawodnikiem, który przywozi dużo punktów dla swojej drużyny i w tym biegu również to potwierdził.
Spoglądamy na zegar, minuta i sekunda, zatem już muszą się przygotowywać w pierwsze pole startowe, kopie ochoczo Adrian Miedziński, on tam szuka jakiegoś nowego miejsca, przyczepnego miejsca do startu. Jeszcze przed tym ostatnim przedmeczowym polewaniem były takie na polach startowych miejsca wydające się bardziej przyczepne i mniej przyczepne, no ale to nie zawsze to samo to miejsce, prawda? Bo kiedy taki pofalowany od tego słońca, od tej Sahary był też dojazd do pierwszego wirażu, to można wystartować z bardzo przyczepnego, ale za chwilę na piątym metrze znaleźć się na jakimś śliskim, zalanym, mokrym i podążać do tego pierwszego wirażu nieco mniej korzystną ścieżką niż nawet ta, która jest pół metra gdzieś obok. Sam to znasz doskonale z autopsji. Po prawej ręce Miedzińskiego w szóstym wyścigu Janusz Kołodziej w kasku czerwonym, w białym na trzecim polu Tomasz Gollob i w niebieskim z 14 na plecach Ernest Koza na polu zewnętrznym. I znowu są w drodze i Gollob szybszy od Kozy, ale nie jest szybszy od Janusza Kołodzieja. To właśnie Janek rozdaje karty na pierwszym wirażu. No i teraz Tomasz Gollob, czy wejdzie tak odważnie? Na razie nie. Wcześniej wyłamał ten motocykl. Janusz Kołodziej tradycyjnie, jak patrzymy na niego, to agresywna ta sylwetka, charakterystyczna, taka właśnie tutaj na tych wirażach toru należącego do Tarnowskiej Unii. Kołodziej chyba ma sytuację opanowaną. Gollob jakoś specjalnie się nie zbliża. Trzeci w tym wyścigu jedzie Adrian Miedziński, proszę Państwa, ale Ernest Koza już teraz szykuje, wjechał mu tam za koło, długa prosta. Czy wystarczy tej prędkości? Na razie Adrian jeszcze raz pociągnie, Koza po dużej, ale Miedziński szybki jest przy krawężniku na tej teoretycznie bardziej wyschniętej nawierzchni. Sucho, tam ta szpryca taka leciutka, taka ażurowa. Koza specjalnie nie przyjmuje jej na motocykl, jakoś tam specjalnie na nogi. Jeszcze raz rozpędzi się Ernest Koza po dużej, meta. Jest Kołodziej za 3, Gollob za 2. Miedziński jednak był tutaj straszony, ale ostatecznie nie dał się ograć na dystansie.
Piękna walka i piękne emocje ostatecznie 3-3 w wyścigu numer 6, a jego zwycięzcą jest nie kto inny, tylko sam Janusz Kołodziej.
Przywiózł jeden punkt i bonus. Natomiast czwarty w tym wyścigu młodzieżowiec Jaskółek Tarnowskich Ernest Koza.
No tak, trzeba pochwalić tutaj Janusza Kołodzieja, który z drugiego pola popisał się dobrym startem. Może sam moment startowy nie był tak doskonały jak dociąg do łuku, czym pozwolił tutaj wysforować się na prowadzenie i pognał tylko do przodu. No widzieliśmy Januszowi, jak to zwykle bywa w Tarnowie, ta zewnętrzna część toru bardzo służy. Wygrana z olbrzymią przewagą i tak naprawdę Tomasz Gollob nie miał tutaj żadnych szans, żeby podpiąć się do Janusza. Słowa pochwały też dla Ernesta Kozy, który tutaj zabierał się mocno za Adriana Miedzińskiego. Jednak widzimy w przeciwieństwie do Janusza Kołodzieja ten motocykl Ernesta w tym usypanym, które nie jest może jakoś tak bardzo usypane, po prostu nie jest motocyklem przyklejonym, który mocno idzie do przodu. Adrian cały bieg systematycznie jechał do połowy toru, wracając od szczytu i wyjścia po krawężniku, co spowodowało, że tą trzecią pozycję z jednym punktem obronił. 3-3, mamy 20 do 16, także nieznaczną przewagę Tarnowian i tak naprawdę zobaczymy teraz, co wydarzy się w biegu siódmym, gdzie będziemy mieli tak naprawdę bardzo szybkiego Martina Vaculika i zwycięzcę swojego pierwszego biegu Emila.
Ale przed chwilą to, co widzieliśmy, to jest optymistyczne. No w końcu od wczoraj, w końcu od 48 godzin uśmiechnięty Janusz Kołodziej.
No tak, wczoraj były naprawdę trudne zawody i trzeba pochwalić Janusza. Do końca walczył. Na pewno myślę, że chciałby zdobyć tych punktów więcej, jednak no nie trzeba zapominać, że wczoraj były absolutnie największe strzelby światowego żużla i tak naprawdę widzieliśmy, jak te zawody skończyły się. Trzy drużyny w odstępie po jednym punkcie. To tylko świadczy o tym, jak te zawody były bardzo zacięte i jaki poziom tych zawodów był.